Widzowie, przyszłam na przystanek trochę za wcześnie, ale nie o to chodzi. Jest w ogóle tak mokro. Patrz, tu jest cała kałuża. I w ogóle ta ławka jest pod zadaszeniem, ale ona jest mokra, tak oto. To są plamy, to jest mokre. Nie rozumiem, dlaczego to powstało w takim razie, skoro tutaj jest mokre to. Stresuję się, bo dawno nie jeździłam autobusem. Dlatego się stresuję i boję się, że zaraz przyjedzie, a ja nie będę gotowa, czy coś takiego. Dlatego już przyszłam wcześniej na przystanek. Się stresuję! Jeszcze pada. Na szczęście mam parasol. Ale stres jest, naprawdę, przysięgam. Stresuję się. Ja wiem, to jest głupia czynność, którą każdy robi normalnie na co dzień, bo też sama jeździłam autobusem. Ale po czasie jestem zestresowana, naprawdę. To, że się stresuję, już wam mówiłam. Jeszcze za mną stoi na przystanku pan, a ja nawet nie wiem, którym autobusem jadę. 15:22. Jest 15:20. Tym 694. Dojechałam, rozumiecie to, ile stresu mnie to kosztowało. Ja nie mogę. W sensie najgorzej było wejść i się zapytać, czy ma pan bilet. O czym okazało się, że nie ma biletów. I musiałam robić przez aplikację, co mnie stresowało, ale nie aż tak. Minął ten stres po pytaniu, czy ma pan bilety. Idę teraz, bo moim punktem docelowym, nie powiedziałam wam widzowie, jest biblioteka. I idziemy wydrukować potrzebne mi rzeczy i znaleźć fajną książkę jakąś do przeczytania. Bo mimo, że mam w domu, którą jeszcze nie skończyłam, to chciałabym coś innego przeczytać. Zobaczymy, czy w ogóle będzie taka książka, która mnie będzie interesować. Widzowie, wyszłam. Okazało się, że pani miała już wydrukowane w ogóle to, co ja chciałam. Byłam w szoku. Ale dobra, było to było. Nie musiałam czekać. Książki też sobie nie wypożyczyłam, ale ludzie się teraz pewnie na mnie patrzą jak na idiotkę, bo w Czerwionce nikt nigdy nie chodzi z telefonem i nie nagrywa samego siebie. Widzowie, najgorsza rzecz, jaka istnieje po deszczu, to są kałuże, które są centralnie przy chodniku i albo przychodzisz i jesteś sucha, albo przychodzisz i jesteś mokra, bo ktoś specjalnie wjedzie ci w tą dziurę, żeby cię pomoczyć. Na szczęście mi się teraz nic nie stało takiego. Ta sytuacja raz w życiu pamiętam. I miałam iść na autobus wtedy, pamiętam. Ale stwierdziłam, nie, nie idę na autobus. Nie ma opcji. Zadzwoniłam po babci i jechałam z babcią do domu, bo no nie wsiadałabym do autobusa cała mokra właśnie z tej wody z kałuży.
Ja miałam nagrywać na tylnej kamerce, żeby była lepsza jakość, ale nie nagrywam. Nie wiem dlaczego. Pewnie dlatego, że ludzie wtedy widzą mnie na telefonie, a tak nie widzą mnie na telefonie. Tu, gdzie akurat jestem, jest wszędzie blisko. Przynajmniej jest moje odczucie. Tu jest blisko, tam jest blisko, do mojej babci stąd jest o wiele bliżej. Tego po załatwieniu tej sprawy, którą załatwiłam w bibliotece, nie wracam do domu, tylko wracam sobie do babci. Żyję. Prawie bym się wywaliła. Wracam sobie do babci, bo mam o wiele bliżej. Zbliżam się do cywilizacji, gdzie ludzie się patrzą tak. Jakbym pewnie szła gdzieś w Warszawie, w Krakowie albo za granicą, to ludzie by się tak na mnie nie patrzyli. I też by mnie mieli w dupie, bo mówię po polsku za granicą. Oni nie rozumieją polskiego, rozumiecie, o co mi chodzi. Fajnie jest was mieć, widzowie, bo mogę sobie do was gadać tak jak z bestii. I może ten film będzie dłuższy. I mam nadzieję, że się nie rozwali tak jak tamten. Moi drodzy, wyszłam w końcu z tego centrum, bo się, uwierzcie lub nie, ale zasiedziałam i nic nie kupiłam. Oprócz, co ja kupiłam? W Rossmannie kupiłam sobie soczek, ciasteczka z czekoladą. Mnie i dla babci, i dla dziadka, bo idę do dziadków, żeby ich poczęstować czymś. Zajmie to 25 minut. Jak na mnie to jest bardzo długo. Zrobiłabym to w 5 minut, ale łaziłam po sklepie niepotrzebnie tam z powrotem. O nie, wybrałam najgorszą drogę. Wczoraj myłam buty. A teraz idę przez takie boty. Tu, tam. No po prostu tragedia. Ja nie wiem, czemu ja się pakowałam tą stroną, żeby iść. Chcę powiedzieć taką jakby ciekawostkę, bo film, który dodany był 14 lutego, jest zepsuty od początku do 6 minuty przeze mnie, bo ja głupio w montażu sobie przyszybszyłam tempo, żeby zobaczyć, czy jest ładnie wszystko zrobione, żeby nie było jakiegoś dziwnej sytuacji i coś tam dodane, co nie powinno być. To ja sobie to przyspieszyłam, żeby szybciej to zobaczyć i później, żeby zmniejszyć prędkość, zamiast zmniejszyć na prędkość taką normalną, to zmniejszyłam na prędkość tą niższą. I przez to mój głos brzmi w taki sposób. I jestem bardzo zła na siebie. Ale na razie jest ten film. Ale chyba go zdejmę, bo nie podoba mi się to tak. Widzowie, ja to mam zawsze szczęście. Jak idę do mojej babci i jak do niej zadzwonię, to właśnie jedzie pociąg. Ja nie wiem, jak to jest możliwe. I to nie jest tak, że ja patrzę, kiedy jedzie pociąg i tak dalej. Albo w ogóle nie ogarniam pociągów w ogóle, o które jeżdżą, bo nie interesuje mnie to.
Ale zawsze jak zadzwonię do babci, to jedzie pociąg. I nigdy się mi nie zdarzyło tak, że zadzwoniłam do babci i nie jechał pociąg. Naprawdę. I zaczyna padać deszcz. Będę musiała wyciągnąć parasolkę. Co w sumie będzie na plus, bo ta torba jest taka ciężka. W ogóle nie jestem, może zdążę przyjść. Nie zdążę. Okulary nie będą... Włączamy parasolkę. Jestem. Ci, którzy nie posiadają okularów, nie mają pojęcia, jak jest bardzo ciężko myć okulary. Nawet po deszczu. Jak jest uciążliwe i denerwujące. Dzwonię zawsze do babci, to zawsze, że są tory się zamykane. A plus, że będę miała herbatkę już gotową. Widzowie, mieliśmy się widzieć w momencie, w którym będę u babci. Ale nie uwierzycie to, przestało padać. Zeszłam z rampy, nawet byłam przed zejściem z rampy i przestało padać. Teraz już trzymię tak parasol, ale przestało padać jakby natychmiast, jak byłam przy końcówce. Jestem w szoku. Jakby jestem zdziwiona, dlaczego tak się stało. Patrzcie, co ja tu mam. Taki fajny piesio czeka tutaj. Jak zawsze jak idę do babci, to mijam tego pieska. Cześć, kochany. Jaką masz mordkę. Gdzie ty kopałeś? Cześć, słodziaku. Pięknie wyglądasz. Juju, jak się cieszysz. Jak ci ogonek merda. Jaki ty jesteś zadowolony. Kocham cię, wiesz? Ja myślałam, że my się już dzisiaj nie zobaczymy. Ale robimy kaszę manną. Oczywiście nie w mojej kuchni, więc trzeba ogarnąć, gdzie co jest. Mamy dwa garnki i nie wiem, który wziąć. Chyba ten, bo jest trochę większy. Żeby nie było, ja tutaj ogarniam mniej więcej w kuchni, gdzie co jest. Ale dawno tutaj mnie nie było. Dodajemy masełka, łyżkę. To się grzeje. Aha, i oprócz masła dajemy do tego, jakby ktoś nie wiedział, jak się robi kaszę manną, mleko, masło i cukier. To się gotuje, a później mannę. Wygląda tak. I dodajemy później 8 łyżek. Kasza manna! Brzmi jakby jakieś resztki z kredy. Z grzenia bym wam pokazała, ale... Oczywiście! Ale nie mam, jestem u siebie i nie mam statywu, więc nie ma pięknych kadrów. Taki byście mieli przez cały czas kadr. Ja nie mogę, żeby być tak. Wygląda to tak ładnie. Cukier miałam dodać. Zapomniałabym przez was. Widzicie?
Dobra, widzowie, znalazłam dla was nową perspektywę ładną. Tutaj mamy mannę, a tu się wszystko grzeje. To inaczej, babciu. Ja się czuję tak dziwnie. Na starym placu. Jeszcze kręcę się i jest mi niedobrze. Zamknięte?
Nie, na załadunek do Orny myślę.
No.
Boże, jak ten jechał szybko. Ta babcia szybko leciała, a te auto one. Dobrze, że się nie szczęśli.
No to babcia do kościoła leci. Ale na którą?
No, na którą?
Jak już jest 7:34.
No to na pewno nie do kościoła. Bo na 7 jest w kościele, jak już.
A może na 7:30 mają ornantowianie.
Nie. No chociaż
A oni są tacy dziwni trochę.
mogą mieć na 7:30.
<gasps> Podgłośnij to, ile razy, ile lat tego ja nie słyszałam. Ale żeś to podgłośniła, wiesz ty co?
No dużo.
Daj chociaż 14.
Nie, bo już głośno.
No 14, jeden więcej. Widzowie, porozmawiajmy sobie troszkę. Dzisiaj byłam w Zabrzu. Na badanie jechałam, które niezbyt mi się podobało, widzowie. Jest to bardzo straszne. Przynajmniej dla mnie to było straszne. Mimo że już miałam to wydawane, miałam już raz rezonans magnetyczny. Już nie mówiąc o tym, że miałam tomografię komputerową też. Ale nie o to chodzi. Ten rezonans jakoś mnie bardziej przeraża. Bo wjeżdżacie do takiej, macie taką tubę i do niej wjeżdżacie. I ja się czułam, jakbym była w trumnie. Naprawdę. Ja wiem, to jest śmieszne, to jest dziwne. Znaczy, ktoś, kto nie był na tym, to nawet nie wie, o co chodzi. A ktoś, kto miał to, no to na przykład powie, dla mnie to było luz, albo dla mnie to było dobre. No to spoko, jakby szanuję. <laughs> I ja na przykład wjeżdżałam, jakby wjeżdżacie do takiego okrągłego, jest to okrągłe metalowe coś, co bada twój organizm i wjeżdżasz do tego. I w moim przypadku wjazd odbywał się dwa razy.
Poprosiłam pana o lusterko i to będzie śmieszne, bo te lusterka są pewnie dla dzieci, które tam wjeżdżają, dla takich maluszków, ale ja nie potrafiłam wytrzymać. I ja już wiedziałam, bo za pierwszym razem to ja tam wjeżdżałam i wyjeżdżałam 5 razy do środka. I dała mi później tam pani, była taka fajna pielęgniarka i dała mi lusterko i od razu wiedziałam, ja poproszę lusterko. Bez lusterka ja tam nie wjeżdżam. I wjeżdżałam 3 razy, bo się i tak, i tak bałam tego, że ja tam zostanę zamknięta. I miałam takie, Boże. Mimo że wiecie, całe tam nie wierzysz, nie? Znaczy się całe, no kurde, nogami tylko nie byłam, nie wjechałam tam, więc w sumie to było praktycznie nic. Ja odtąd dotąd przynajmniej, cała klatka piersiowa była w tej maszynie i to było mega, mega dziwne. <laughs> Jeszcze wiedziałam, że za mną jest jeszcze bardzo dużo miejsca i jeszcze tam się na przykład drugi człowiek mógłby zmieścić z drugiej strony. To wiecie, leżycie prosto, nieruchomo, nie możecie się w ogóle ruszyć. To jest najgorsza chyba część, bo jeszcze jakbym leżała tak sobie prosto w tym, to bym może się czuła jeszcze git, ale ja byłam podpięta, była odpięta i normalnie, to może bym dała jeszcze radę. Ale wiecie co? Nie dam rady. Nie popłakałam się w każdym razie tak, jak za pierwszym razem, bo za pierwszym razem pamiętam, że ja 3 razy albo nawet 5 razy wyjeżdżałam, bo byłam tak przestraszona i nie dałam rady. Więc rezonans magnetyczny był wykonywany dzisiaj, a później zostałam urodzinki. Tutaj zaraz leci przybitka z kibla od mojej kuzynki. Widzowie, dzisiaj mamy sobotę, czyli jak przystało generalne porządki w każdym polskim domu. Ja zmieniam pościel, więc szybki timelapsik. Tak zmienia pokój, jakbym normalnie była w jakimś innym. Jakby zmienianie pościeli ma naprawdę sens, nie tylko pod względem higieny. Trzeba się ogarnąć. Ja bym chciała sobie dzisiaj zakręcić włosy, ale zawsze, ale to zawsze, jak ja sobie zakręcę włosy, to one mi wyjdą proste. I powiedzieli, jak to jest możliwe? Też chciałabym wiedzieć. Ja mam, przynajmniej tak mi się wydaje, kręcone włosy z natury, bo zawsze jak gdzieś była jakaś burza czy coś, to zawsze mi się zaczęły kręcić te włosy.
TikToka, jak jedna dziewczyna, która właśnie ma kręcone włosy, pokazywała tutorial, jak zakręcić włosy. Że niby bierze się maskę, ale ona ma tak dużo maski, więc ja nie wiem, czy ja mam dać tą maskę, czy nie. Później moje włosy wyglądają na tłuste, jak nie wyjdzie. Więc nie wiem. I ona nie miała ich rozczesanych, I know. Ale ja niby mam kręcone włosy, nie? Ale ja muszę je przeczesać. I to tak od nasady w dół, bo inaczej to ja nie wytrzymam. I trzeba niby tak zrobić i tak. No ale to jest normalna rzecz. Ej, ale nie. Widzicie to? Jaki ładny? Jestem w szoku. O Jezu. Dobra, jednak trzeba coś na te włosy dać. Znaczy się palce. Nie wiem, tam mgiełkę. Chociaż to nic nie da. Ale wiecie co. Ła. Dobra, już wiem, po co jest odżywka, ale ja później mam tak tłuste włosy, wydają się tłuste przez tą odżywkę, że ja nie chcę używać odżywki. Bo wiecie, mogłabym sobie zakręcić je tak i git, ale ja bym chciała tak jak zawsze wszystkie dziewczyny, które są kręcone włosy, <laughs> tak samo zrobić. Zakręciłam. Nie trwało to długo, wiadomo. Ale mam już ochotę to rozczesać, a takich włosów się nie rozczesuje. I niby się to wgniata, ugnieca raczej się. Jest różnica między takimi zwykłymi loczkami. O, widzicie, ta strona jest tak, no jest o wiele lepiej. Robię drugą część i będziemy suszyć. To się wygląda to jak od hipisów. <laughs> Lepiej jak przytrzymacie sobie, właśnie tak jak przed chwilą widzieliście, jak przytrzymacie sobie te loki. Jakby ktoś nie wiedział, to włosy kręcone suszy się z głową w dół. Tak, nie mam dyfuzora, mam sitko. Ale to jest dobry zamiennik, żeby nie było. To po prostu wam pomaga. Kiedyś, pamiętam, anegdotkę taką powiem. Kiedyś suszyłam włosy do góry nogami, ale nie miałam dyfuzora, tylko tak były włosy i ja je suszyłam. One nie były pokręcone, one były proste i tak je suszyłam, że one leciały do góry i tak dalej, i się kręciły i tak dalej. I pamiętam, że raz myłam włosy i przyszła do mnie koleżanka i ona się ze mnie śmiała, że ja w taki sposób suszę włosy, bo też chciałam posuszyć, wiecie, tu pod spodem włosy, żeby tam były też suche, żeby tam nie się wysuszyło. Więc zawsze suszę tak włosy. Nie chcę zbulić tych loków.
I ona się ze mnie wtedy śmiała, że jak ja to robię i tak dalej. Patrzała się na mnie i się mocno ze mnie śmiała i mnie aż nagrywała, bo była w szoku, że ktoś tak suszy włosy. A teraz ja tak patrzę i na internetach i widzę, że właśnie suszenie z głową w dół jest dobre dla właśnie osób, które mają kręcone włosy. No ale że ja nie używałam wtedy i nie mam takiego pojęcia, że moje włosy aż tak się kręcą, bo się kręcą bardziej, tylko ja ich nigdy nie stylizuję ani nic, więc wyglądają na co dzień jak wyglądają. To niczego nieświadoma suszyłam dalej tak włosy. Później jak ona mi to powiedziała, to miałam takie, może ja jednak coś robię nie tak i przestałam tak robić. Chociaż czasami jeszcze suszyłam z głową w dół właśnie, żeby tą część tutaj wysuszyć. Ale już nie skupiałam się na tym, żeby właśnie robić tak włosami. A teraz tak patrzę i dobrze to robiłam już wcześniej, zanim wszyscy to robili. W sensie zanim to było tak popularne i nagłaśniane. O. Widzowie, first look. Raz, dwa. O Boże. No i ja już mam ochotę to rozczesać, ale nie jest źle. Jest git. Ponoć tak można rozczesać. Kurde, zapomniałam dać sobie olejku przed i po. Już się podam, ale przed. Ej, nie jest źle. Jest tak ładnie, jest tak ładnie. Wiecie, co jest najlepsze? Przecież zaraz idę na dwór, więc będę musiała je związać. A ja nie wiem, jak związywać włosy kręcone, więc ja je związuję na klipsa. I wyczuć to muszę. Gotowe, widzowie! Idziemy teraz szybko odkurzyć.
Całun pokój praktycznie.
Chcesz być trzecią osobą na moim filmiku, która idzie razem ze mną?
Trzecią?
A nie, ty już jesteś na filmiku. Jednym z wakacji.
Aha. <laughs> Idziemy, tak?
Leci do mnie moja psinka! No leć do pani.
No hej. No biegnij do pani. No gdzie jest pani? Widzowie, już tak pod koniec dnia dzisiejszego niedzieli, a wy zaraz będziecie w czwartek widzieć ten film. Życzę wam miłego czwartku i do zobaczenia za miesiąc na kanale. I chcę powiedzieć sobie i wam, że jestem mega dumna, że udaje mi się co miesiąc dodawać filmy o 14, 14. Raz tylko się przez przypadek przesunął. Ale to nieważne. Dodało się. Więc jestem mega dumna i do zobaczenia za miesiąc.